Przed nami pierwszy pojedynek i teraz tutaj woli wyjaśnienia. Kategoria siedemdziesiąt jeden kilogramów no gi z numerem pierwszym Jakub Witkowski reprezentujący Allianz, Allianz Team e, otrzymał wolny los, więc przeszedł do, automatycznie do finału i teraz oto, e, przepraszam, do półfinału. Kto będzie miał e, szansę walki z nim, przekonamy się. Walka Daniel Wrześniewski, reprezentant Złomiarz Team oraz Paweł Jóźwiak, M M A Jóźwiak.
I trzeba wspomnieć, że walki są rozgrywane na zasadach grapplingu, czyli to nie są zasady ani jiu-jitsu, ani submission fightingu, to zupełnie inny czas, inne punkty, ale tutaj akcja akurat kontra na akcję Daniela Wrześniewskiego, próba Kimury.
Paweł Jóźwiak, solidny zawodnik, czarny pas, do niedawna pod Mariuszem Linkę. Ładny atak, zagrażał przez chwilę Danielowi. Gdyby zostali w parterze, nikt nie otrzymałby punktu, dlatego że znaleźliby się podczas próby ataku. Przypomnijmy tutaj, jeżeli zawodnik zaatakuje, sprowadzi, otrzymuje jeden punkt. Jeżeli chciałby usiąść i e, sprowokować walkę w parterze z pleców, zostaje ukarany jednym punktem.
No i właśnie mamy to, co mówiłeś. Pierwszy punkt dla Daniela Wrześniewskiego za sprowadzenie akcji do parteru.
Tak, sędziowie zinterpretowali to, że próba gilotyny to była jak gdyby próba kontry na obalenie, czyli akcję zainicjował Daniel, a więc on został nagrodzony punktem, ponieważ uwolnił się z uchwytu, przytrzymał trzy sekundy w parterze swojego przeciwnika. No i te, tutaj już kontynuują dalej swój pojedynek.
Limit czasu to pięć minut. Za chwilę minie trzecia minuta walki. Na razie jeden zero dla Daniela. W grapplingu jeszcze jest taka zasada, że ostatni, który zdobędzie punkt, czyli w wypadku gdyby była walka remisowa jeden jeden, zostaje zwycięzcą z racji tej, że przejął inicjatywę pod, w drugiej części pojedynku. Czyli odrobił stratę, a więc musiał być aktywniejszy.
No, co zresztą jest dość kontrowersyjnym akurat przepisem, bo
No tak, ale zmusza tego, który prowadzi do podjęcia akcji, a nie blokowania się, nie pozwala po prostu się zamykać, bunkrować. Także teraz,
tutaj w tym momencie Daniel Wrześniewski zdobył kolejne punkty za przejście za plecy, ale już szybko widzimy, jak
czyli teraz sweep.
Paweł Jóźwiak uciekł z tego.
Tak, czyli cztery punkty za wpięcie za plecy i w odróżnieniu do przepisów brazylijskiego jiu-jitsu tutaj zmiana, zmiana płaszczyzny, jeżeli zawodnik znajdował się na dole, obojętnie w jakiej pozycji, czy to półgarda, czy to żółw, jeżeli znajdzie się w wyniku jakiejkolwiek akcji na górze, otrzymuje punkt jako tak zwany sweep.
Ucieczka jest punktowana, nie? Ostatnia minuta pojedynku. Tutaj trzeba przyznać, że w grapplingu ten czas jest ograniczony. Stąd te tempo walk czasami jest o wiele większe niż w brazylijskim jiu-jitsu, gdzie na tym poziomie już by były dziesiątki.
No i na pół minuty przed końcem walki generalnie nie ma już ostrzeżeń, czyli jeżeli Paweł nie skończy tej walki albo no nie zdobędzie czterech punktów, co chyba jest niemożliwe, tutaj mocno zapięta garda, to nie będziemy mieć raczej żadnych niespodzianek i myślę, że przez dwadzieścia sekund już Daniel dowiezie swoje zwycięstwo,
Tak, no zwłaszcza, że nie, nie ma praktycznie możliwości poddania przeciwnika, będąc z, z góry w gardzie. Na tym poziomie chyba nie ma techniki, którą mógłby zrobić, no chyba żeby się do skrętówki jakoś rzucił.
której tutaj nie ma, nie wolno robić skrętówki. Są wszystkie dźwignie na nogi oprócz odwrotnego klucza i dźwigni skrętnej. Brawa tutaj dla Pawła i Daniela za ładny pojedynek, żywy. Daniel do końca próbował atakować, mimo tego, że zwyciężał, nie blokował się i zasłużone zwycięstwo. A więc on spotka się w półfinale z Jakubem Witkowskim z Allianz Warszawa. Daniel Wrześniewski, Złomiarz Team.